Jakiś czas temu pokazywałem Wam na kanale test i recenzję tego miniaturowego komputera, któremu daleko było do gamingowej maszyny. Co jednak jeśli wolimy tradycyjne konstrukcje, ale nie czujemy się zbyt mocni w budowaniu własnego peceta, nie mamy zbyt wiele miejsca na biurku, by go tam postawić, ale jednocześnie chcemy się cieszyć jak najwyższą wydajnością. Dzisiaj zapraszam Was na test i recenzję komputera M S I Nightblade M I dwa C. M S I Nightblade to konstrukcja all-in-one, której głównymi elementami są czterordzeniowy procesor Intel Core i pięć sześć tysięcy czterysta oraz karta graficzna Nvidia M S I G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Oprócz tego wewnątrz znajdziemy także dysk H D D Western Digital Blue o pojemności jednego terabajta, osiem gigabajtów pamięci RAM D D R cztery o taktowaniu dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherców i zasilacz o mocy trzystu pięćdziesięciu watów. A to wszystko zamknięte w skrzynce o wymiarach dwadzieścia trzy i pół na dwanaście przecinek osiem na trzydzieści cztery przecinek jeden centymetra, której wykonanie stoi na naprawdę wysokim poziomie. Na froncie obudowy znajduje się napęd D V D, porty U S B dwa zero i U S B trzy jeden typu C oraz złącza słuchawkowe i mikrofonowe. Panel tylny został wyposażony w dwa porty U S B dwa zero, cztery porty U S B trzy jeden, zestaw złączy audio oraz H D M I, DisplayPort i dwa wyjścia D V I. Na pewno jesteście ciekawi, jakie wyniki Nightblade uzyskał w testach, a więc zapraszam właśnie na nie. Jak można się było spodziewać po samej specyfikacji technicznej komputera, Nightblade osiąga naprawdę dobre wyniki w testach i nie zobaczymy żadnych różnic w jego wydajności w porównaniu na przykład ze stworzonym przez nas pecetem z podobnych podzespołów. Jednakże podobne podzespoły możemy otrzymać w o wiele niższej kwocie. Tak więc jeśli chodzi o stosunek ceny do wydajności Nightblade'a, to nie jest za dobrze. Mając do dyspozycji trzy tysiące osiemset złotych i odmawiając sobie jednego Big Maca, możemy złożyć o wiele wydajniejszy komputer. Jeśli nie sami, to chociażby poprzez zamówienie go wraz z usługą montażu.
O ile jeszcze na cenę Nightblade'a można przymknąć oko chociażby ze względu na jego kompaktową i solidną budowę, o tyle na pewno nie można mu wybaczyć kultury pracy, którą oferuje nam produkt z tej półki cenowej. Podczas zwyczajnego przeglądania stron internetowych do naszych uszu będzie docierał wyraźny dźwięk wentylatorów na poziomie od trzydziestu czterech do trzydziestu siedmiu decybeli, w zależności z której strony obudowy wykonamy pomiar. A podczas grania zagłuszy nas hałas na poziomie około pięćdziesięciu pięciu decybeli. Według mnie niestety to największa wada tego komputera. Wysoki hałas wentylatorów podczas obciążania niestety nie przekłada się na niskie temperatury. O ile procesor pozostaje dobrze schłodzony, tak karta graficzna po kilku minutach rozgrzewa się już do osiemdziesięciu stopni i utrzymuje tę wartość praktycznie przez resztę rozgrywki. I to nie jest tak, że szukam tych wad na siłę, bo kiedy chciałbym wam powiedzieć o świetnej możliwości rozbudowy przestrzeni dyskowej Nightblade'zie, to na przeszkodzie staje mi plomba gwarancyjna, którą trzeba zerwać, by móc zainstalować dodatkowe nośniki. Ale muszę przyznać, że sama idea montażu dodatkowych dysków w tak małej konstrukcji jest naprawdę świetna. M S I Nightblade przede wszystkim broni się całkiem wydajnymi podzespołami, zamkniętymi w niezwykle kompaktowej obudowie, którą z łatwością schowamy do plecaka i zabierzemy do znajomych, do szkoły lub na weekendowy wyjazd. Nie można pominąć również jego minimalistycznego designu, który pasować będzie zarówno na biurko gracza, jak i do pracowni grafika. A jeśli jesteście pasjonatami V R-u, to mam dla was dobrą wiadomość. Komputer ten świetnie sprawdzi się jako mobilna maszyna do zabawy w wirtualną rzeczywistość. Żałuję, że nie miałem okazji stworzyć tej recenzji pół roku wcześniej, bo brak najnowszych układów graficznych konstrukcji M S I Nightblade M I dwa C mocno odbija się na stosunku jego ceny do wydajności. Mam nadzieję, że w kolejnych Nightblade'ach pojawią się najnowsze konstrukcje G P U, które znacząco zwiększą ich atrakcyjność. Na ten moment, mając do wyboru testowanego Nightblade'a lub samodzielnie złożony komputer w tej samej cenie, ja wybrałbym składaka. A wy? Co byście wybrali? Koniecznie dajcie znać w komentarzu poniżej, ale zanim zakończę ten odcinek, to jeszcze czekają nas wyniki konkursu na najlepsze stanowisko komputerowe, a więc zapraszam. Za zajęcie trzeciego miejsca nagrodą były dwa wentylatory Be Quiet Silent Wings trzy sto dwadzieścia milimetrów P W M, a otrzymuje je użytkownik o pseudonimie The Muzler, który udowodnił, że wcale niedużym kosztem można zbudować bardzo minimalistyczne i schludne stanowisko, które doskonale dopasowane jest do siebie kolorystycznie. Brawo! Za zajęcie drugiego miejsca chłodzenie procesora Be Quiet Dark Rock trzy oraz grę Titanfall dwa otrzymuje Maciej Wawrza, który pochwalił się kapitalnym biurkiem stworzonym przez samego siebie, a do tego całe stanowisko wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Gratulacje! No i wreszcie miejsce pierwsze. Zasilacz Be Quiet Straight Power dziesięć sześćset watów oraz gra FIFA siedemnaście trafia w ręce użytkownika o pseudonimie Ptaszor, który pochwalił się doskonałym stanowiskiem tak zwanym Simple Clean. Doskonale dobrane kolory, świetnie umiejscowione podzespoły.
Brawo. Sam chciałbym bardzo takie mieć. Bardzo trudno było wybrać tą finałową trójkę, bo wiele, wiele prac było naprawdę świetnych, a stanowiska były no, bardzo pomysłowe, ciekawe, ładne wizualnie, przemyślane. I naprawdę wybór był niesamowicie trudny. Więc wy, którzy nie zostaliście wybrani, nie miejcie mi tego za złe. Musiałem jakiegoś wyboru dokonać. Był taki, a nie inny, więc nie złoście się na mnie. Będzie jeszcze wiele konkursów na łamach morele T V, także bierzcie w nich udział, a być może tym razem Wam się poszczęści. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!